Dzisiaj mam dla Was jedenaście najdroższe miasta w Stanach. I oczywiście miasto może być drogie przez różne powody. Na przykład jeden z tych miast jest na Hawajach i oczywiście tam będzie drożej przez to, że to jest wyspa, ale oczywiście są inne części życia, które mogą być droższe w niektórych miejscach, na przykład jedzenie, albo podatki, albo służba zdrowia. Ale w dzisiejszym odcinku po prostu Wam e, przedstawię jedenaście najdroższych miast i się dowiesz, ile tam ludzi mieszka w każdym mieście, ile ci ludzie tak przeważnie zarabiają i ile kosztuje, żeby kupić dom albo wynająć mieszkanie. To zapraszam. To jedenaste najdroższe miasto w Stanach to jest Oakland w Kalifornii. I też usłyszysz, że zacznę mówić te miasta i Stany po angielsku, bo może byś chciał się nauczyć, jak się to wymawia. To, to jest Oakland, California. I w Oakland mieszka czterysta trzydzieści cztery tysiące ludzi. To myślę, że na europejskie warunki to nie jest aż tak dużo ludzi, ale w Stanach to jest sporo, bo chyba mamy tylko dziewięcioro miast w Stanach, które mają powyżej milion ludzi. Ogólnie ludzie chyba wolą mieszkać w przedmieściach raczej niż w miastach w Stanach. Okej, to ile ludzie zarabiają w Oakland? Średni zarobek dla wszystkich ludzi w Oakland jest sześć tysięcy dziewięćset dolarów co miesiąc i oczywiście to jest przed podatkami. Musisz wiedzieć, że jak w Stanach ci mówią, ile będziesz zarabiać, to nigdy ci nie powiedzą, ile zarobisz po podatkach. I to jest przez to, że każdy płaci inne podatki. I z tego, co rozumiem, to zależy od tego, oczywiście, ile zarabiasz, ale też czy masz żonę albo męża, czy masz dzieci. A jak masz dzieci, to płacisz chyba mniej w podatkach. Jak masz żonę albo męża, chyba też płacisz mniej w podatkach. I oczywiście to zależy, w którym mieście mieszkasz albo w którym stanie. To z tego, co rozumiem, są różne powody, czemu byś płacił mniej albo więcej podatków. To też zależy, ile masz lat, że młodsi ludzie płacą więcej podatków niż starsi ludzie. Przynajmniej tak to rozumiem. Jak mieszkasz w Stanach i masz więcej informacji niż ja, to napisz w komentarzach. I też, żebyś wiedział, średnia wartość jakiegoś domu w Oakland jest prawie dziewięćset tysięcy dolarów, ale prawdopodobnie jakby chcieli sprzedać go, to by go wystawili za więcej. I jakbyś chciał wynająć mieszkanie to średnio byś zapłacił dwa tysiące pięćset dolarów za miesiąc. Ok, numer dziesięć to jest San Diego, California. San Diego. I zobaczysz, że większość tych miast to albo będą na East Coast, albo West Coast i często w Nowym Jorku i w Kalifornii. To w San Diego, to jest duże miasto, tam mieszka jeden przecinek cztery milionów, miliony ludzi. I oni zarabiają tak średnio siedemset tysięcy siedemset pięćdziesiąt dolarów na miesiąc przed podatkami. I tam średnia wartość domu to jest mniej więcej osiemset tysięcy dolarów, ale myślę, że jakby chciał kupić dom, to zapłacisz powyżej milion. I sprawdziłem w dwóch różnych miejscach, ile byś zapłacił za mieszkanie. I było trochę dziwne, bo dostałem dwie różne liczby. W jednym miejscu napisali, że to będzie tysiąc osiemset tak średnio za mieszkanie, a w drugim miejscu napisali trzy tysiące dwieście za mieszkanie w San Diego. A i żebyś wiedział, e, sprawdziłem kilka miejsc, ale większość mojej informacji dostałem z tego artykułu. Tutaj napisałem, jak się nazywa. Jak chcesz sam zobaczyć i to sam przeczytać, to po prostu wpisz to w Google i to znajdziesz. Numer dziewięć na mojej i też na, na ich liście tak naprawdę, bo to jest ich lista, to jest Boston. Boston, Massachusetts. I w Bostonie mieszka sześćset pięćdziesiąt cztery tysiące tysięcy ludzi i oni zarabiają tak średnio sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt trzy dolary na miesiąc przed podatkami. I wartość domów w Bostonie to są tak mniej więcej między siedemset tysięcy dolarów i dziewięćset tysięcy dolarów. I jakbyś chciał wynająć mieszkanie, to z tego co czytałem, zapłacisz między dwa tysiące sześćset dolarów i trzy tysiące osiemset dolarów. To jest, ja uważam, bardzo dużo. Numer osiem na mojej liście to jest Seattle, Washington. W Seattle mieszka trochę więcej niż siedemset tysięcy ludzi. I oni zarabiają tak średnio, ja uważam bardzo dużo, dziewięć tysięcy trzysta dolarów przed podatkami. I średnia wartość jakiegoś domu to jest osiemset czterdzieści osiem tysięcy dolarów. I jak chcesz wynająć tam mieszkanie, to zapłacisz mniej więcej tysiąc dziewięćset dolarów za miesiąc. Numer siedem, na pewno nie będziesz zaskoczony, jest Los Angeles, California. I w Los Angeles mieszka prawie cztery miliony ludzi. I oni zarabiają mniej więcej pięć tysięcy osiemset dolarów na miesiąc przed podatkami i wartość ich domów jest między osiemset tysięcy dolarów i ponad milion dolarów. I jak chcesz wynająć tam mieszkanie, to średni wynajem to będzie dwa tysiące trzysta dolarów na miesiąc. Numer sześć to jest Washington D C. I D C znaczy District of Columbia. I żebyś wiedział, Washington D C to jest stolica Stanów Zjednoczonych. Washington D C nie jest w żadnym stanie. To jest bardzo dziwne miejsce. To było zbudowane, stworzone, żeby to było miasto, które nie należy do żadnego stanu. To tam są trochę dziwne prawa, ale to nie jest związane z tym filmikiem. Po prostu chciałem, żebyś wiedział. To Washington D C, mamy tam sześćset siedemdziesiąt tysięcy ludzi. Oni zarabiają średnio siedem tysięcy pięćset dolarów co miesiąc przed podatkami i a, taka średnia wartość ich domów jest między siedem tysięcy dolarów i ponad milion dolarów. I tak jak wcześniej sprawdziłem w dwóch różnych miejscach, w jednym miejscu napisali tysiąc dziewięćset dolarów, tak średnio za mieszkanie, w drugim miejscu dwa tysiące trzysta, to bardzo dużo. Numer pięć to nawet nie jest miasto, to się nazywa Orange County. Bym powiedział, że county mniej więcej jest jak województwo. Że w Stanach każdy stan jest jak, jakby swoim krajem. I w tym stanie są counties. I jest taki jeden county, który jest bardzo bogaty w Kalifornii i się nazywa Orange County. I to nie jest jedno miasto, to jest całe county. Tam mieszka trzy miliony ludzi i oni zarabiają tak średnio osiem, prawie osiem tysięcy pięćset dolarów co miesiąc przed podatkami i wartość domów w Orange County jest między osiemset tysięcy dolarów i jeden przecinek trzy miliony dolarów. Milionów dolarów, nie jest pewne, jak to się, jak to się mówi. I jak chcesz tam wynająć mieszkanie, to zapłacisz mniej więcej trzy tysiące dolarów. Nie, trzy tysiące dolarów chyba, tak. Bardzo drogo. Numer cztery też nie jest miastem, to jest coś, co my nazywamy borough. I to jest Brooklyn. Oczywiście Brooklyn, New York. I New York City jest podzielone w boroughs. I Brooklyn jest jeden z tych boroughs. I w samym Brooklyn mieszka prawie trzy miliony osób. Tak dwa przecinek sześć miliony osób i średnio oni zarabiają pięć tysięcy sześćset dolarów co miesiąc przed podatkami. Średnia wartość mieszkania albo domu jest siedemset dziewięćdziesiąt trzy tysiące dolarów i ogólnie w Nowym Jorku, bo nie mogłem znaleźć nic o Brooklyn, ale ogólnie w Nowym Jorku średni koszt mieszkania jest trzy tysiące dolarów co miesiąc. Numer trzy to jest San Francisco, California. San Francisco, San Francisco, oni tam mają trochę więcej niż osiemset tysięcy osób i ci ludzie zarabiają bardzo dużo, bo oni zarabiają mniej więcej dziesięć tysięcy dolarów co miesiąc. Ale oczywiście musisz pamiętać, że to jest średnia. Na pewno są ludzie tam, którzy zarabiają sto tysięcy co miesiąc i inni, co zarabiają tak dwa tysiące. I średnia wartość domów w San Francisco to jest między jeden przecinek trzy i jeden przecinek pięć milionów dolarów. I jak chcesz wynająć tam mieszkanie, zapłacisz mniej więcej trzy tysiące pięćset dolarów za miesiąc. Numer dwa, to znaczy drugie najdroższe miasto w Stanach, to jest Honolulu, Hawaii. Honolulu. Z tego co wiem, to Honolulu jest największe miasto, e, w Hawaii i oni mają prawie trzysta pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Ale tak jak mówiłem, przez to, że oni są daleko od wszystkiego, wszystko jest bardzo drogie, bo trzeba to przywieźć w jakiś sposób na ich wyspę. To tam ci ludzie zarabiają troszeczkę więcej niż sześć tysięcy dolarów co miesiąc przed podatkami i średnia wartość domu tam, znaczy to jest dziwne, bo w jednym miejscu napisali siedemset tysięcy dolarów, a w drugim miejscu jeden przecinek sześć milionów dolarów. I numer jeden, to znaczy najdroższe miasto w Stanach, też nie jest dokładnie miastem. To jest jeszcze jeden borough w Nowym Jorku i to jest Manhattan. W Manhattanie albo w Manhattan jest jeden przecinek sześć milionów ludzi i ci ludzie zarabiają mniej więcej siedem tysięcy dolarów co miesiąc. I tam wartość domów też, miałem różne numery tutaj. W jednym miejscu napisali, że wartość jest dziewięćset tysięcy dolarów, tak średnio za dom, ale napisali, że jak chcesz kupić dom, to tak realnie zapłacisz mniej więcej dwa przecinek pięć milionów dolarów. I jak chcesz wynająć mieszkanie, zapłacisz mniej więcej cztery tysiące pięćset dolarów co miesiąc. To daj znać w komentarzach, czy kiedykolwiek byłeś w tych miastach I czy może chcesz je odwiedzić, albo może chcesz tam mieszkać, albo myślałeś o tym, żeby tam mieszkać. Bo to jest ciekawe dla mnie, że ludzie z Polski i też ogólnie z Europy mówią tak, o, chcę odwiedzić Stany, albo chcę mieszkać w Stanach. Ja mówię, o, gdzie? I oni tak, o, w Nowym Jorku. Ja tak, pff. Okej, po pierwsze, to nie, to nie są Stany. To nie jest normalne miejsce w Stanach. Myślę, że nikt w Stanach, jak słyszy, że ktoś chce mieszkać w Stanach albo odwiedzić Stany, nie myśli o Nowym Jorku. To jest zupełnie inny świat. I też jak ludzie mi mówią, że chcą mieszkać w Nowym Jorku, to ja, ja tak myślę, okej, ale jaką pracę masz, albo co będziesz tam robił, tak jak przeżyjesz to? W jaki sposób planujesz, żeby zapłacić za, nawet za mieszkanie? To jest, to jest, tam jest bardzo drogo. To um, daj znać w komentarzach, czy, czy mieszkasz w Stanach, czy kiedykolwiek mieszkałeś w tych miastach. Um, I zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.